W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, tak ciężko mi na duszy, gdy po raz kolejny muszę przyznać się do mojego powracającego grzechu. Tak mi wstyd za moją słabość, za to, że sobie nie radzę, przegrywam z pokusami szatana. Biję się w piersi i z całej duszy Cię przepraszam. Boli mnie, że po raz kolejny Cię zawodzę. Panie, kocham Cię całym sercem, dlatego przeżywam to, co się stało. Wiele razy powtarzałam, że nigdy więcej nie chcę tego grzechu w moim życiu, a mimo to co jakiś czas pozwalam mu mną zawładnąć. Czuję się z tym bardzo źle. Ty jeden dobrze wiesz, czego dotyczy mój grzech. Znasz sytuacje i okoliczności, które mnie do niego prowadzą. Błagam, pomóż mi w tym upadku. Wybacz mi to wszystko. Boże, dziś pragnę wykrzyczeć mojemu grzechowi głośne nie. Wiem, że wygram z nim tylko wtedy, gdy będę codziennie budować z Tobą bliskość. Ty jesteś odpowiedzią na wszystkie moje pytania i wątpliwości. Ty jesteś moją siłą, nadzieją w możliwość przemiany. Błagam, bądź przy mnie w tej duchowej walce. Postaw przy mnie dobre anioły, niech prowadzą mnie i nie pozwolą mi zbłądzić. Niech dodają mi męstwa i rozumu, ostrzegają przed złem, które tak lubi do mnie powracać. Wierzę, że z pomocą z nieba naprawdę mi się uda. Ojcze, zawierzam Ci moje serce i całą moją duszę. Proszę, pomóż mi się oczyścić. Przytul mnie do siebie i nigdy nie opuszczaj. Wybieram Ciebie i wyrzekam się zła. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!